Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie dzisiaj z mojego domu. Pozostałam tutaj, bo warunki atmosferyczne są zupełnie niesprzyjające. Od rana padał taki gęsty, mokry śnieg. Zobaczcie zresztą sami, bo specjalnie dla Was nagrałam krótką relację. Zapraszam Was do jej obejrzenia.
O, jak ja to lubię, jakie to jest piękne. Cieszę się jak dziecko tym białym puchem. Oby się choć trochę utrzymał, żebym mogła pójść sobie na saneczki z dziećmi.
Opady co prawda ustały, ale na dworze jest mokro i ja nie miałabym się tam jak z tymi swoimi rzeczami rozłożyć. Mogło to by być po prostu takie trochę utrudnione, więc zostałam tutaj. Spotkałam się z realną przeszkodą. Z realną przeszkodą i musiałam zmienić z tego powodu moje plany. Czasem jednak zdarza się w naszym życiu tak, że my zmieniamy swoje plany, rezygnujemy z jakichś działań, które mogłyby być nawet dla nas bardzo dobre, owocne, tylko dlatego, że się czegoś lękamy, boimy się wejść w jakąś daną sytuację. Wymyślamy sobie, co mogłoby się wydarzyć. Widzimy jakiś czarny scenariusz i rezygnujemy. Zostajemy w tym punkcie, w którym byliśmy. Myślę, że każdy z nas spotkał się w swoim życiu z lękiem. Lęk jest czymś, co nam towarzyszy, tylko że jednym ludziom mniej, a drugim ludziom bardziej. Jednych ludzi lęk po prostu paraliżuje i sprawia, że oni nie mogą się rozwijać, nie mogą wchodzić w jakieś relacje, że nie mogą spełniać swoich pragnień. Właśnie z powodu tego lęku. Dzisiaj widzimy w Ewangelii apostołów, którzy też się lękają. Sytuacja wygląda następująco. Po rozmnożeniu chleba, o którym sobie mówiliśmy wczoraj, Pan Jezus odprawia apostołów, mówi: wsiądźcie do łodzi, przeprawcie się na drugi brzeg, ja tutaj jeszcze zostanę. Odsyła ludzi, sam idzie się modlić. Apostołowie płyną łodzią i nagle zrywa się taki silny wiatr i Jezus widzi, że oni po prostu męczą się przy tym wiosłowaniu, że nie dają rady i przychodzi do nich po jeziorze. Oni zaś, gdy go ujrzeli kroczącego po jeziorze, myśleli, że to zjawa i zaczęli krzyczeć. Widzieli go bowiem wszyscy i zatrwożyli się. Lecz on zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. I wszedł do nich do łodzi, a wiatr się uciszył.
Moi drodzy, apostołowie się lękają. Lękają się, nie rozpoznają Chrystusa. Myślą, że to jest jakaś zjawa. Jeśli widzimy coś, czego nie rozumiemy, co jest jakieś nietypowe, no to naturalną reakcją jest to, że się tego boimy, lękamy się. W jaki sposób Chrystus usuwa ten lęk apostołów? On do nich przemawia. Mówi: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. I wsiada do nich do łodzi i wtedy się wiatr ucisza. Można powiedzieć, że ten wiatr to pewnie symbol takiego ich właśnie lęku. Ucisza się ten lęk, bo Chrystus jest z nimi w łodzi. Oni już wiedzą, że to On, oni go rozpoznali po tym głosie, po tym, co On do nich powiedział. I Chrystus pragnie usunąć nasze lęki, pragnie zabrać nam te lęki, pragnie, abyśmy żyli pełnią życia, abyśmy żyli bez lęków, bo lęk nas naprawdę bardzo ogranicza. Trzyma nas tak jakby w takim potrzasku, w takiej sieci. Nie pozwala nam wyjść poza jakieś nasze ramy, nie pozwala nam poszerzyć perspektywy patrzenia na życie, na to, co się wokół nas dzieje. Nie pozwala nam podejmować nowych wyzwań. I Chrystus chce ten lęk usunąć. To jest pierwsza podstawowa prawda, z której powinniśmy sobie zdać sprawę, że Chrystus nie chce, abyśmy byli ludźmi zalęknionymi. On nam mówi: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. To ja jestem, jestem pośród was i wy być może nie czujecie mnie w tym momencie, nie czujecie tego, że ja jestem z wami, ale ja jestem. To jest pierwsza podstawowa zasada, którą powinniśmy się kierować w życiu, że Chrystus jest z nami zawsze i pragnie naszego szczęścia. I to jest ta Jego miłość uprzedzająca, ta miłość, która zawsze jest, która się nigdy nie cofa, która jest pierwsza przed tymi naszymi lękami, przed tym wszystkim, co się w nas rodzi. Pierwsza jest zawsze Jego miłość i ona jest, kochani. Bóg jest miłością. Tak mówi dzisiaj pierwsze czytanie. Bóg jest miłością. Pamiętajmy o tym, kiedy przychodzą nam do głowy jakieś lęki, coś, co nas paraliżuje, to pamiętajmy o tym. Bóg jest miłością. Bóg chce mojego szczęścia. Bóg pragnie pełni mojego życia. To jest ten pierwszy warunek. Ale Bóg, jak to przystało na dobrego, mądrego Ojca, nie załatwia za nas wszystkich spraw. Bóg nie wyręcza nas w działaniach. On nam pomaga, On z nami współpracuje, ale jest część, którą my musimy sami wykonać. I cóż my musimy zrobić, moi drodzy, żeby pozbyć się lęku?
Musimy kochać. Znowu miłość, znowu miłość. A to jest trudne i to może też nas napawać lękiem. Jak tu kochać? Jak kochać? Pierwsze czytanie mówi: w miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą. Ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. Popatrzcie, co z tego wynika. Miłość jest lekarstwem przeciwlękowym. Doskonała miłość usuwa lęk. Ale jest też powiedziane, że ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. Czyli jeżeli ja nie kocham, to nie będę miała szansy na uleczenie z tego lęku. Czyli popatrzcie, jeszcze raz. Miłość jest lekarstwem przeciwlękowym, ale miłość, która jest praktykowana. Ta miłość mi nie załatwia tego tak jakby z zewnątrz, tylko to ja, praktykując tą miłość, poddaję się leczeniu. Czyli żeby pozbyć się lęku, trzeba po prostu kochać. Jeżeli się lękam, to może to oznaczać, że nie umiem jeszcze kochać, że nie spróbowałem, nie spróbowałam kochać, bo właśnie boję się kochać. Zobaczcie, jaki to jest paradoks. Z jednej strony miłość jest czymś, czego się boimy, a z drugiej strony jest ona lekarstwem, które sprawia, że lęk pryska. Lękamy się miłości, która jest lekarstwem. Dlaczego się lękamy miłości? Dlatego, że być może nie byliśmy sami kochani, o czym sobie wczoraj mówiliśmy. Dlatego, że może zostaliśmy zranieni. Różne mogą być powody. Dlatego, że może nam się ona wydawać zbyt trudna. No przecież w pierwszym liście do Koryntian czytamy: miłość cierpliwa jest, miłość łaskawa jest, miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie żąda swego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko przetrzyma, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, miłość nigdy nie ustaje. Tak czytamy. Ten fragment z pierwszego listu do Koryntian jest często czytany na ślubach, na mszach świętych ślubnych.
Taka ma być miłość. I to jest coś trudnego, to jest coś takiego jakby ponad nasz poziom. Bo patrzcie, być cierpliwym, a co będzie, jak ja będę cierpliwa? Będę oczekiwać, będę starała się tą miłość rozwijać, pielęgnować, będę cierpliwa wobec wad drugiej osoby, a zawiodę się na tej osobie. I ta moja cierpliwość pójdzie tak jakby na marne. A co jeśli ja przebaczę, a ktoś mi nie przebaczy? Albo ktoś zignoruje to moje przebaczenie? A co będzie, jeśli ktoś mnie zrani w tej miłości? To są trudne sprawy, tylko że jeśli my nie wejdziemy w miłość, jeśli my nie zaryzykujemy, to my nigdy tej miłości nie doświadczymy. Więc mamy dwa wyjścia: albo pozostać w tym lęku, albo spróbować wejść w miłość, zaryzykować. Kiedy pracowałam w poradni rodzinnej w Szczecinie, to prowadziłam taki projekt dla studentów. To była taka poradnia, która skupiała różnych specjalistów, i psychiatra, i doradcę rodzinnego, i psychologów, i księdza. I młodzi ludzie mogli tam przychodzić i po prostu korzystać z tej pomocy różnorakiej. I wtedy bardzo mocno weszłam w to środowisko studenckie, w środowisko też duszpasterstwa akademickiego. I co tam dostrzegłam? Dużo ludzi było takich, którzy pomimo wieku swojego, już takiego no, dojrzałego, były to osoby powyżej, o, kotek przyszedł, Meluś, no, Meluś, chodź tu. Dzisiaj mu proponowałam, żeby wystąpił ze mną w filmie Pokaż Meluś się. O, Meluś się czasem też lęka, prawda? Czego się lękasz? Jak Faustynka przyjdzie głośna, taka rozkrzyczana, to Meluś ucieka, bo też się lęka, widać takich głośnych dźwięków. I wracając do tematu, było tam sporo takich osób, które pomimo już swojego wieku, takiego, no, można powiedzieć dojrzałego, były to osoby grubo po dwudziestce, nie miały jakoś tego swojego życia prywatnego uregulowanego. Z jednej strony rozpoznawały jakoś, że ich pragnieniem jest małżeństwo, ale z drugiej strony no, nie wychodziło to jakoś. I ja wtedy powiedziałam do księdza, który opiekował się tym duszpasterstwem akademickim, że oj, ci ludzie to szukają takich ideałów, oni chcą tak dojrzale podchodzić do życia i nie chcą się zadowolić byle kim. A on mówi: Ania, oni się lękają. I okazało się później, że naprawdę to były osoby, które miały duże problemy. I to niewchodzenie w związki to nie był objaw dojrzałości, tylko to był objaw lęku.
Nie wchodzę, bo lepiej jest nie wejść, żeby nie być zranionym, żeby nie być zranioną. Nie wchodzę, bo lepiej jest nie doświadczyć odrzucenia. Ale jakie mamy wyjście? Pismo Święte mówi, miłość jest lekarstwem przeciwlękowym, więc zacznij kochać, a ten lęk powoli się będzie rozpływał. Zacznij kochać, ale mając cały czas na uwadze, że ty jesteś już umiłowany, umiłowana przez Chrystusa, przez Boga. Że to jest ta pierwsza miłość, która daje ci fundament, która sprawia, że nawet jeśli ci coś nie wyjdzie w tych relacjach międzyludzkich, to twój świat się nie rozsypie. Kochani, jeśli się poddamy lękowi, to może nas wiele dobrych rzeczy ominąć w życiu. Nie tylko chodzi o te relacje takie, wiecie, damsko-męskie, ale chodzi też o takie zwykłe relacje miłości. O to, że nie będziemy właśnie smakować miłości, nie będziemy wiedzieli, czym ona tak naprawdę jest. Ciągle będzie gdzieś nas ten lęk przed utratą siebie, przed tym, że ja coś właśnie będę musiała poświęcić, że ja może będę musiała z czegoś zrezygnować dla drugiej osoby. A właśnie okazuje się, że kiedy rezygnuję, to właśnie zyskuję najwięcej. Mele mnie tu trochę rozprasza, wiecie, i ja tak gubię czasem myśli. Ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Kiedy sobie tak dzisiaj jechałam na rowerze, bo dzisiaj robiłam trening, to pomyślałam, że wiecie, można mieć super rower, można mieć nawet dobre warunki takie zdrowotne do tego, aby uprawiać sport, a można tego nie robić, dlatego że boję się zmęczenia, że boję się, że będę musiała się wysilić, że boję się, że coś mnie będzie później <laughs> bolało. A można w to wejść i pomimo tego, że się męczymy, doświadczać ogromnej radości i mieć siłę później. Słuchajcie, jak ja się tak namęczę na tym rowerze i taka naprawdę spocona schodzę z tego roweru. Jestem niezwykle szczęśliwa.
Dzisiaj sobie specjalnie zerknęłam, ile czasu spędziłam jeżdżąc na tym rowerze, tak wewnątrz, w domu, bo nie liczę tego, co na zewnątrz robię. Słuchajcie, przejechałam 18 tysięcy kilometrów. Spędziłam na rowerze 630 godzin. 203 kilometry wspięłam się pod górę. Wylałam 15 milionów kropli potu. To jest taki symbol, wiecie, tego zmęczenia. Tam takie kropelki potu się pojawiają i ja mam ponad 15 milionów tych kropelek już. I to był konkretny wysiłek. To było poświęcenie swojego czasu, to było zrezygnowanie z czegoś na rzecz tego. Ale ja zawsze doświadczam ogromnego błogosławieństwa, jadąc na tym rowerze. Mi przychodzą do głowy wtedy takie piękne myśli. Wiele też myśli, które Wam przekazuję, rodzi się w czasie tego treningu. No i co ciało zyskuje, to zyskuje. Później jestem taka pełna energii, ale dlatego, że weszłam w tą sytuację. I tak samo może być w naszym życiu. Tak samo może być w życiu każdego z nas, że jeśli wejdziemy w dane sytuacje, to dopiero wtedy zobaczymy, jakim one są wielkim błogosławieństwem. Kochani, to chyba to wszystko, co chciałabym Wam dzisiaj przekazać. Miłość jest jedynym lekarstwem przeciwlękowym. I to nie jest tak, że ma zniknąć lęk i ja dopiero wtedy będę kochać, tak? Bo ja się teraz boję kochać i najpierw musi mi Pan Bóg zabrać ten lęk, a ja dopiero zacznę kochać. Panie Boże, Ty mi zabierz lęk, a wtedy będę kochać. Nie. Pomimo lęku mamy zacząć kochać, wchodzić w miłość małymi kroczkami. Zawsze pamiętajcie, małe kroczki i wtedy ten lęk będzie powoli, powoli znikał. I wtedy będziemy doświadczać tej radości. I zawsze pamiętajmy o tym, że On jest w tej łodzi naszego życia i że On nas pierwszy umiłował. Moi drodzy, jeszcze na koniec oczywiście mój wiersz, a jakże inaczej miałby brzmieć tytuł, jak nie lekarstwo.
A więc lekarstwo. Gdy stajesz oko w oko z lękiem, on mówi: nie obawiaj się, jam jest. Gdy uciekasz przed miłością, on szepcze do ucha twego: zawróć, dasz radę, ja pierwszy umiłowałem cię. Ale jak mam kochać? Nie potrafię, to za trudne jest. Przecież Ty, Chryste, uczysz, że miłość jest cierpliwa, nie zazdrości, pychą nie unosi się. Przekonujesz, że ona nie szuka poklasku, zawsze i wszystko przebaczać chce. Nie pamięta tego, co złe było, lecz pełna nadziei ku przyszłości kieruje się. A to tak wiele. Ja naprawdę lękam się. Boję się czekać, bo nie wiem, czy moje pragnienia kiedykolwiek ziszczą się. Boję się wsłuchiwać w innych, bo co będzie, jeśli oni nie usłyszą mnie? Co będzie, gdy poświęcę swój czas na budowanie tego, co za lat kilka rozpadnie się? Co będzie? Chryste, odpowiedz, proszę, wesprzyj mnie. I słyszę, po prostu kochaj, bo miłość jest jedynym lekarstwem, które usuwa lęk. No więc, kochani, mamy lekarstwo, mamy najlepsze lekarstwo przeciwlękowe. Pewnie czasami są takie sytuacje, gdzie trzeba sięgnąć po pomoc specjalisty, bo lęk przybiera jakieś takie chorobowe formy. Tak, ale z pozostałymi lękami radzimy sobie zawsze kochając. Trzymajcie się cieplutko, moi drodzy. Pa!